Witam wszystkich ponownie w Dolinie Lodowego Wichru. Jestem Punio siedem i na początek chciałbym prosi- wszystkich prosić o nieregulowanie swoich odbiorników audiowizualnych, gdyż te czarne ramki, które widzicie wokół wideo, są efektem zamierzonym, aby oszukać YouTube'a, że ten materiał jest nagrywany w jakości H D. Oczywiście nie jest, ponieważ mój komputer nie podoła takim standardom.
Gotów.
Ale dzięki tym ramkom, którym ogląd-, które widzicie dookoła, YouTube będzie myślał, że mimo wszystko to jest jakość H D. Dzięki temu nie będzie tak drastycznie obcinał jakości.
Rzekł raz lisek do zająca.
O nie, kolejny, kolejny mistrz lodowych golemów.
Gin, durniu.
Wycofać się wszyscy.
W czym mogę pomóc?
Hmm, co my tu mamy? Licytacja, brzmi nieźle.
No, nie ma sprawy.
Niestety zmaksymalizowane ataki nam się skończyły.
Jakieś zrozumiałem.
No, czegoż chcesz teraz ode mnie?
Wow, gdzie ty jesteś?
Chyba.
Naprawdę, to jest miejsce, gdzie zdecydowanie nie powinieneś być. Miejsce, gdzie powinieneś być, to zapewne jest gdzieś tego golema.
Potrzebujesz mnie?
Dobra, czy mamy tu coś jeszcze, czym można by wspomóc naszych wojowników? Nie za bardzo.
Nadchodzę. Przygotuj się na piekło, słucham.
Hmm, hmm, hmm.
Gotowe.
Ewentualnie spróbujemy rzucić grozę.
Czy mogę służyć?
Krąg uzdrawiania też może się przydać.
Myślę, że mogę wykonać twą brudną robotę.
Nie mam sobie równych. Nie dziwię się, że wybierasz właśnie mnie.
Hmm, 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 hmm. To nie wygląda zbyt dobrze.
To wszystko, na co cię stać?
Tak.
To wszystko, na co cię stać?
Co my tu jeszcze mamy? O! Słup ognia. Czas najwyższy to przetestować.
Zabierajmy się do roboty.
Chyba wszystkim udało się. Rzuty obronne, no cóż.
Najlepszy?
Ty dalej lecz krasnoluda. Przyda mu się. Trzeba na krasnoluda? Tak.
Możesz na mnie liczyć.
Hmm.
To wszystko, na co cię stać?
Okej. Golem już pada. Ojejku, czterdzieści obrażeń od ognia.
Do boju.
szesnaście. To było coś naprawdę pięknego.
Zamieniam się w słuch.
Trzeba coś zrobić jak
Tyle
Dobra.
należy?
roboty, a tak
Co mam zrobić? Czego?
Wszyscy teraz na, nawalać w nich.
mało czasu.
Trzymaj się cieni, przyjacielu.
Na nic płacze, na nic jęki.
Obrona przed ogniem. Ci aurelici są naprawdę sprytni.
Zwycięstwo w bitwie zapewnione.
Z mojej ręki. Masz za swoje.
Gdyby nie to, że było trochę za późno użycie ochrony przed ogniem.
Załatwione. Gotów.
No cóż, większość naszych magów wypstrykała się już z czarów, więc zapewne niedługo będziemy musieli zarządzić jakiś postój.
Zgoda.
Zaraz nad tym pomyślę. Najpierw ograbiać zwłoki tych aurylitów. Hmm.
Jestem.
Słyszę tu gdzieś w pobliżu dużo na pewno jakichś niemiłych istot. Zobaczmy, czy uda nam się odpoczynek. Okej.
Twoje rozkazy.
Udał się. Szybki buff up, jak zwykle.
Co mogę dla ciebie zrobić?
A, a więc potrzebujesz prawdziwego mistrza? Moje wyczulone zmysły są do twojej dyspozycji.
Jakieś rozkazy?
Słucham.
Słucham.
Dobra.
Załatwione.
W tym stanie mniej więcej możemy ruszać dalej.
Twe życzenia? Nie będzie z tym problemu.
Te drzwi nie podobają mi się zbytnio.
Zamieniam się w słuch.
No, kolejne aurylita. Ognie.
Ej, to wszystko, na co cię stać?
Hmm. Padają dosyć szybko, ale...
Broń potomki będą miały co jeść.
Ale zanim padną, potrafią trochę...
Szepocząca śmierć.
Trochę podgryźć.
Trzymaj się cieni, przyjacielu, a zwycięstwo w bitwie zapewnione.
Posiniaczyć.
Już się robi, tak? Zrobione.
Jak już wspomniałem zapewne wiele razy, ta świątynia jest pełna takich krótkich, małych walk. Dobra.
Czego?
Nie wygrasz.
Nawet nie chcę się już zbierać po tych aurylitach.
Spowolniło naszego krasnoluda i, i paladyna. Nie żeby to było jakieś utrudnienie. Po prostu raczej wkurzenie. Tak. A tu co, kolejna niewidzialna ściana? Tak, zgadłem. I więcej aurylitów. Hurra! A, to jakaś większa grupa.
Czekam na rozkazy.
Co? Dobrze. Co trzeba zrobić?
Może nawet zmarnuję na nich fireballa.
W porządku.
Mhm.
Tak. Tu mi teraz patrzcie.
O, pięknie nasz mag wymiata swoim fireballem.
Nie mam sobie równych.
No chodź.
Jakieś rozkazy? Zgoda.
Na nic płaczę, na nic jęki. Zaraz zginę.
Po kolei padają.
Będą miały co jeść.
Pięknie po prostu. Dalej. Cóż, cóż tu mogę powiedzieć więcej? Hmm. Dobra, zająć pozycje obronne. To też mogę powiedzieć.
Zobaczmy, co potrafisz.
Takie ustawienie przy drzwiach jest bardzo, bardzo korzystne dla naszej drużyny.
Masz za swoje, idioto.
Słucham, zrobione.
Możemy po kolei przyjmować wrogów pojedynczo.
Zamieniam się, już się robi.
I bez problemu ich pojedynczo rozwalać. Bez problemu.
Dajmy to. To zadanie godne mojego kunsztu.
Tak, zrozumiałem.
Czy coś tu jest w tej sali? O, więcej barbarzyńców.
Trzymaj się cieni, przyjacielu, a zwycięstwo w bitwie zapewnione.
Ech, ty bardzie głupi, gdzie ty leziesz?
Trzeba coś zrobić jak świat.
Podejdź tu, nędz.
Czy ja powiedziałem głupi bardzie? O nie, nie, przepraszam. Wcale nie miałem na myśli głupi. To jest...
Już się robi.
Ee, jakby to ująć.
Jestem.
Pewno najbardziej roz, rozgarnięty członek tej drużyny. Mówiąc na myśli rozgarnięty, mam na myśli, nie wiem, cokolwiek dobrego.
Hmm. Jest to posąg kobiety ubranej bla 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 bla. Oria, Lisan i Katin. Coś mi to mówi. Mówią te nazwy. A tu jest pewnie Lisara. To są te wszystkie arcykapłanki. Hmm. Psalm. Chciałbym się wycofać, jak oni rzucają psalm. A, to jest Katin. Słodki głos Lisary już nigdy nie będzie brzmiał w moich uszach i teraz jej mordercy zatańczą ze śmiercią. Uważajcie, niewierni, nauczę was pokory. Będzie to coś, co już dawno temu powinniście wyssać z mlekiem matek. Auril, obdarz mnie mocą. Bla, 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 bla.
Oto jest pięść moja,
Rozłupię cię na pół.
Zrozumiałem, co jeśli.
znają świata dźwięk.
Gdzie? Na to cię stać?
Hmm, cisza.
To jaki wzmizga ujrzy swoją śmierć.
Zdecydowanie nie chcę jej pozwolić na rzucenie tej ciszy.
No, dalej!
A, a więc potrzebujesz prawdziwego mistrza?
Jakieś rozkazy?
No i niestety rzuciła naszą tą ciszę.
W czym mogę pomóc? Czym mogę służyć?
A to jej dużo nie pomoże. Mamy przewagę liczebną.
Podejdź tu.
I ona właśnie wzięła na siebie wszystkie pociski. A to jest jednak ta arcykapłanka.
Rozłupię cię na pół.
Przygotuj się na piekło drani.
Ona też nie ma większych szans.
Szepocząca śmierć.
Przywołanie boskiej mocy. To jest mój czar, a raczej czar paladyna.
Zamieniam się w zgoda.
Zobaczmy, co my tu mamy. Więcej pocisków, więcej pocisków. A, topór bojowy. Nie wiem, nawet nie chcę się tego brać. Jakieś... Jakieś błyskotki. Dobra, właściwie wezmę ten topór bojowy, zobaczę, co to jest. Dostałem to w ogóle? Jest. To lodowy topór plus jeden. Właściwie skoro plus jeden, to może sobie zatrzymam. Topory plus jeden mają to do siebie, że są cenniejsze niż zwykłe topory. O tak. Tu jakiś klucz. Arcykapłanki Katin. Bla bla bla.
Tak?
Pewnie się przyda w przyszłości niedalekiej bądź dalekiej.
Czego? Załatwione.
Gry R P G uczą tego, że jeżeli coś istnieje, to zazwyczaj się przydaje. Hmm, to jakieś nieograbione szczątki.
Gotów.
Hmm. W tym pokoju jest całe mnóstwo niczego. A może jednak? Hmm, to wygląda na ukrytą ścianę.
Zobaczmy, co da się zrobić.
Potrzebuję zrobić się.
No, w porządku.
I za, zaiste nią jest. Co my tu mamy? Ha, trzy pojemniki. Dobra, zapiszę. Czy jest tu jakaś pułapka przy tych pojemnikach?
Jestem zrozumiałem.
Wygląda na to, że nie. Dobra, zobaczmy, co jest w środku. Emocje, szał, jakieś strzały, których nie potrzebuję. Bełty, bełty zawsze się przydadzą. I di- diament. Pamiętajcie o poprawnej... Wy... U, kamień łotrzyków. I jakaś strzała. Jedna. W sumie wziąłem to tylko tak z ciekawości, żeby zobaczyć. Wieczysta strzała. Wraca do strzelającego. Hmm. Poza tym to jest najzwyklejsza w świecie strzała. Ogłuszenia plus jeden, plus jeden, bla bla bla. Wezmę sobie.
Jakieś rozkazy?
Czy nasz mag potrafi nauczyć emocji szału? Potrafi.
Słucham, już się robi.
Moje wytrzymiałe
Myślę, że mogę wykonać
Ale jak zawsze w tej
zmysły są do twojej
twą brudną robotę.
grze przed nauczeniem się czaru przyda nam się...
dyspozycji.
Gotowe.
Udało się.
Zamieniam zgoda.
Tak, jest w tej grze szansa, iż yy, nie uda ci się nauczyć czaru nowego spotkanego. Ta szansa zależy od twoich umiejętności czaroznawstwa. Nasz mag właściwie pompuje wszystkie swoje punkty w czaroznawstwo, ale i tak, wierzcie mi, będzie miał czasami kłopoty z nauczeniem się niektórych czarów. Czy mówiąc kłopoty, mam na myśli, nie uda się mu tego zrobić za pierwszym razem. Co się równa temu, że czar zostanie zmarnowany.
Zabierajmy się do roboty.
Halo?
Nie zawiodę.
Może zapraszam tutaj, do mnie? Że to was zaprosi. Lepiej.
Tak?
A, teraz rzucają ochronę przed ogniem. Dobra, możemy wejść do środka i
Zaraz oczyszczę to miejsce.
wszystkich już spokojnie wysiec.
Zobaczmy, co potrafisz. Zdycha.
Prawdę mówiłem, że świątynia jest pełna takich walk, których nie trzeba tutaj zbytniej taktyki stosować.
Oto jest pięść moja, znają świata ćwierć.
Odwejdź i poza, pozarzynaj wszystkich.
Kto ją ujrzy z bliska, ujrzy swoją śmierć.
Czego? Co mam zrobić?
Hmm, hmm, hmm.
Gotów. Zrobione. Jestem. Załatwię to.
Ci panowie też zapewne nic nie mieli ciekawego. Nie pytajcie mnie, skąd zgadłem. Szeregowi nigdy nie mają nic ciekawego. A ta świątynia jest pełna szeregowych.
Jakieś rozkazy?
Gdyby nie to, że to jest... Wow, ten pan nie jest szeregowym.
Słucham. Zamieniam się w słuch.
Hmm, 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 hmm.
Hmm? Dobrze.
Dobra, ty bardziej śpiewaj.
Nie dziwię się, że wybierasz właśnie.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Eee, przytom... Wow, wow, wow.
Twoje rozkazy?
Ja mu się amunicja skończyła, świetnie. Mimo wszystko niech leczy tego naszego
Tak, już się robi.
krasnoluda.
Możesz na mnie liczyć.
Czego?
O, pięknie po prostu.
Nie mogę. Gotowy.
Wow. Wow, wow, wow.
Nie mam sobie równych.
Zresztą jeszcze parę razy.
A?
Wow.
Łatwizna, goblizna.
Czekam na rozkazy.
Ten pan golem naprawdę nie żartuje. Szczęście ja też nie żartuję.
Potrzebuję leczenia. Słyszę.
No już szybciej.
Gotów. Zrobione.
Kolejna dawka trzy tysiące sześćset expa. Mogłem się tego spodziewać, mogłem. Schody na dół. Czy my z nich skorzystamy? Chyba jeszcze nie.
Zaraz oczyszczę to miejsce.
Dobra, dobra. Zanim, zanim napastujemy tego wilka, trochę amunicji dla kapłana. Miałem na myśli trochę więcej niż trochę. Jakaś przecinka, nie wiem co to było.
Nie Nie wygrasz.
Prawdziwa lodowa nawałnica z tych wilków.
Tej krwi wypiorę swą brodę.
Dużo, dużo baryłek.
Tyle roboty. Nie będzie z tym problemu.
Dużo, dużo baryłek czyni mnie bardzo, bardzo szczęśliwego gracza R P G. Zazwyczaj dużo, dużo baryłek znaczy dużo, dużo rzeczy w środku.
Twe życzenia?
A czasami oznacza również pułapki.
Zobaczmy, co da się zrobić.
Ale my się nie boimy pułapek. Mamy barda, który śpiewa nam umiejętn-,
Jestem.
pieśń umiejętności.
Zrobione.
Dzięki nim pułapki nam nie straszne. Śmiecie, śmiecie, nic, śmiecie. Właściwie bełty zawsze się przydadzą. Zamknięte. Dobra, to trzeba otworzyć.
To proste.
Nic.
Jakieś zgoda.
Zamęt. To brzmi nieźle.
No, dalej!
Czy coś tu jest jeszcze zamknięte? Nie.
Słuch, zrozumiałem.
To idziemy dalej. Bełty, śmiecie, złoto, nic. A tutaj śmiecie.
Zamieniam się w słuch.
Jestem wysoce niezadowolony tym, co znalazłem w środku. Okej, jest jeszcze tutaj jedna jakaś główna hala. Jak się tam dostać? Hmm. Widzicie tam jakieś wejście? Ja nie dostrzegam na razie tam wejścia. Okej, po raz kolejny przydałby nam się odpoczynek. No, jest jeszcze tutaj coś, czego nie zbadaliśmy? Nie, tylko schody. Okej, poszukajmy może wejścia tam.
No, czegoż chcesz teraz ode mnie?
Tak, zrobione.
Podejrzewam, iż ma ono jakiś związek z tym pomnikiem Auril. A, no tutaj jest. Łatwo można było przeoczyć. Okej, ale co znajduje się za tymi drzwiami, dowiemy się już w następnym odcinku. Czas mi się skończył. Okej, już prawie skończyliśmy pierwszy poziom. Hurra! Dziękuję wszystkim za oglądanie tego jakże ekscytującego odcinka i zapraszam na kolejny już niedługo. Na razie.